Dzień dobry, jesteśmy w tej chwili na plaży przy Kamiennym Szańcu. Jest z nami pan Grzegorz Pawelski, budowniczy zamków z piasku, znany już nie tylko w Kołobrzegu, ale chyba w całej Polsce, bo media się rozpisują o pana dokonaniach. Co dzisiaj się dzieje przy Kamiennym Szańcu?
Dzisiaj mamy takie wyjątkowe wydarzenie, jakim jest bicie rekordu budowy zamku z piasku w Kołobrzegu. Bijemy rekord. Poprzedni rekord to było dwa i pół metra wysokości. Dzisiaj mamy nadzieję, że powstanie zamek trzy i pół metra wysokości. I wszystko zmierza w dobrą stronę, bo już prawie dwa metry mamy wybudowane. Jest to bardzo ciężka i trudna i mozolna i żmudna praca, bo trzeba...
No właśnie, moje pytanie jest od razu takie, bo każdy z nas, przynajmniej tutaj na Wybrzeżu, <laughs> kiedyś budował zamki z piasku i wiemy, że one no, mają niestety tendencję do rozsypywania się, a pan słynie z takich bardzo precyzyjnych e, zamków budowanych na plaży i jaki, jaka jest tajemnica w takim razie, żeby taki zamek powstał?
Ja bardzo dużo, dużo czasu poświęcam tym zamkom, buduję to wiele godzin. Taki zamek jednodniowo to buduję osiem godzin, ten już budujemy dzisiaj od ósmej rano. Tajemnicą jest piasek sam, który musi być odpowiedni, miałkość musi mieć, drobne bardzo ziarenka i, i duża ilość wody. I wtedy to się klei, wtedy powstaje masa, z której budujemy te, te zamki. I jest szansa, że jak jesteśmy wytrwali, e, cierpliwi, to że jakieś efekty osiągniemy.
E, ma pan tutaj dzisiaj kilku pomocnikom, pomocników.
Tak, działa.
Kim są? <laughs> Właśnie tu widzimy pana, który nosi e, piasek czy wodę?
<laughs> Piasek nosi, wodę też noszą panowie.
A piasek skąd? No chyba jest tutaj...
Piasek nosimy z takiego miejsca, gdzie ten piasek jest trochę lepszy do budowy. Generalnie jest to, to taki event dzisiaj, takie wydarzenie, które robimy wspólnie w zespole z firmą Labas z Kołobrzegu, z Muzeum Bursztynu, z Mosirem Kołobrzeg i z różnymi jeszcze innymi podmiotami. Tutaj jest też jeszcze Spa and Art Bali. I tworzymy ten event ku uciesze naszej i ku, ku uciesze oczywiście mieszkańców miasta i tutaj e, turystów. No to jest taka, taki event promocyjny. Był tu konkurs dla dzieci, budowały dzieci z rodzicami rzeźby z piasku.
Tak.
E, zostali nagrodzeni oczywiście ci, którzy najlepiej się spisali. No jest to taki event, świętujemy tak dzisiaj ten dzień.
Fajnie. Super. Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękuję również.